A pani jest wnuczką.
Wnuczką. Ja przyjechałam z wsparciem z,
Ja już tutaj z rodzinę
Z mocnym wsparciem wnuków.
tak, z mocnym wsparciem, bo te moje wnuczki kochane bardzo uwielbiają te kopytka.
przepytałam. No właśnie słyszeliśmy, że tak, nie dość, że dostają na miejscu, to jeszcze na wynos zawsze.
To jeszcze na wynos, ja jak jadę do nich w odwiedziny, to od razu w drzwiach pytają: babcia, kopytka masz?
Tak. No właśnie, to tak jest. To teraz powie pani, to są tradycyjne, czyli takie jak...
To są tradycyjne, które były robione w moim domu. Robiła je mama na śniadanie.
Mhm. Pani ma sentymentalne, widzę, też takie podejście.
Tak, bo mama teraz rocznica mamy i tak jakoś.
Aha, dobrze, czyli z mamą się pani, pani kojarzy, tak?
Tak, tak, mama nam gotowała zawsze, jak budziła nas do szkoły.
Że mama zawsze... Mhm.
Wstawiała szybciutko wodę i już te kopytka pachniały, kakao i to myśmy, zanim poszliśmy do szkoły, to już były te kopytka robione.
Naprawdę?
Bardzo mi się to podobało, bardzo smakowało. Ja wychowałam się na wsi
Mhm. Mhm.
i nie było problemów z produktami, bo były w zasięgu ręki. Zawsze były ziemniaki, zawsze były jajka, mleko, świeży ser mama robiła, było masło, także było w zasięgu ręki.
Także kopytka. Mhm. No to super.
Tak.
A powie pani jeszcze, to na śniadanie kopytka były? No.
Na śniadanie, bo to jest naprawdę, bo to można bardzo szybko przygotować. Ja w domu swojej rodzinie też przygotowuję, dlatego nie robiłam ani dekoracji, bo to jest takie codzienne, proste, fajne jedzenie.
Ile czasu zajmuje pani przygotowanie tego?
piętnaście minut.
piętnaście minut.
I dlatego mówię, to jest takie naprawdę bardzo, bardzo fajne, odżywcze, szybkie, łatwe w przygotowaniu, bo mówię, nawet jak gotuję obiad, ziemniaki sobie specjalnie gotuję więcej, żebym miała, bo tak, wpadną dzieciaki, czy wpadną moi synowie, to ja już mam to wszystko, tak.
No i można? Coś jest, coś jest, jakieś danie jest.
Ser sąsiadka robi, bo ma krowę, też biorę, a jeżeli nie, no to kupuję po prostu w Siedlcach. I te produkty nadal mam, bo mam kury, mam jajka, także tak, to jest wszystko swoje.
Czyli pani ma swoje też dużo, tak? Dużo swoich.
To jest ważne, żeby to były produkty właśnie takie swoje, z gospodarstwa rolnego, bo nadal mam gospodarstwo rolne.
Mhm. Czyli wtedy trochę inaczej to smakuje na pewno.
To inaczej smakuje i mówię, to jest takie danie bardzo szybkie. Można na śniadanie, można na kolację, można na obiad.
To jest myśl zasady wiem, co jem. Prawda, bo to wszystko się.
Tak, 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 bo to mówię, to wyniosłam z domu, bo, bo mówię, mama przygotowywała prosty przepis, bo mówię, tu wiele nie trzeba, by tylko produkty, a produkty na wsi są.
Ale to... A przekazuje pani dalej ten przepis?
Także
Nie wiem, wnusi na przykład.
tak, to moje, ale ja, Boże, nawet te małe wnuczki, one robią, one tłuką.
Synowe. Może.
Matylda dzisiaj już jadła kopytka.
Tak?
Muszę.
W domu tak.
Bo nie ma mowy, ja muszę...
Wczoraj podsmażane też tak można.
Są ziemniaki, jest ser, tłusty, półtłusty, to zależy, jest jajko, jest mąka pszenna, jest mąka ziemniaczana, no i troszeczkę soli, trzeba to fajnie zagnieść i pokroić na takie no, zgrabne wałeczki. Także to jest robota naprawdę szybka. Specjalnie nie dekorowałam, bo to jest takie danie u mnie codzienne, proste, tradycyjne.
Jasne.
Tak tego dania.
Tak.
Tak, nawet ta mała wnuczka, tylko że mówię, u mnie z bukotarto jedzą.
Dzisiaj na, na widowni. A dzieci bardziej wolą na słodko.
Tak, ale jeszcze jedzą z pudrem, jedzą z nutellą. Każdy babciu pudru troszeczkę, albo nutelli troszeczkę, ale wszyscy uwielbiają.